Dzień dobry wszystkim, moi drodzy, dzisiaj kolejny dzień prezentacji za mną. E, Dzisiaj na prezentacjach byłem właśnie ze skuterem inwalidzkim Sterling, tam z tyłu też jest wózek inwalidzki elektryczny, zaraz go zobaczycie, jest to Vermeiren Forest. Także moi drodzy, e, tak jak cały czas Wam tłumaczymy, pomagamy w doborze sprzętu medycznego, jesteśmy sklepem, hurtownią, wypożyczalnią, także różne są u nas możliwości. Jeżeli właśnie interesuje Was tematyka e, sprzętu medycznego, potrzebujecie, czy to wózek inwalidzki, czy łóżko rehabilitacyjne, czy skuter, czy schodołaz, czy podnośnik, czy koncentrator tlenu, to serdecznie zapraszamy do kontaktu z sklepallmed kropka p l. Pomożemy Wam w doborze tego sprzętu, podpowiemy, jakie są możliwości dofinansowań. No i jeśli będzie trzeba, to tak jak widzicie, jesteśmy przygotowani, sprzęt również dowozimy, montujemy, uruchamiamy. Możemy też również wysłać po prostu kurierem, także to od Was wszystko zależy. Ja serdecznie zapraszam do kontaktu z sklepallmed kropka p l i pamiętajcie, że przedmioty, którymi się zajmujemy, to są wyroby medyczne, że należy je używać zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Ja dzisiaj serdecznie pozdrawiam, zachęcam do obserwowania. Miłego dnia.